Że idę spać.
Idę do was.
No ja widzę, że ty idziesz.
Ale ja powolutku idę do was.
Ja też to nakręcam.
Dobra? Okej.
O ludzie.
Okay. Pokój to ja będę naprawdę.
Ej, ale Aga, wiesz co?
Co?
Przyspiesz.
No poczekaj, moment. Ej, nie nagrywaj mnie, dobra?
Czemu?
No bo ja wiem, że ja lubię sprzątać, ale spoko.
Lubisz sprzątać, tak jak ja.
Kurwa, żona idealna. Gotuję, kurwa, sprzątam, dbam o wszystkich, wyjebane mam.
Gdzieś potem odwozić.
Nie, bo wpadnę.
Ominęliście to!
Wytnie się! Cicho, bo jeszcze ja zlecę na końcu.
Jezus! Nie!
Ojojo.
Biedną flaszkę!
Szklanka.
Grali pilnuj Jola.
Puste było.
Ej, idź no do Dawida po poduszkę, bo mu niepotrzebna jedna.
Biedne schody! Aga.
Co?
Nie, ja to zabierze, że...
Zabiorę cię w sobotę stąd. Ja mam, kurwa, pięciu dzieci w domu.
Jestem głodny.
Męża nie mam, kurwa, osierocona jestem.
A ja? To nie mąż?
Wdowa. Wdowa, kurwa. Sprzątam, kurwa, piorę, gotuję i wszystko razem.
Oj, oj, oj.
Ja wam powiem jedno, to jest kurwa dzisiaj żenada.
Gdzie są te szklanki wszystkie?
W kuchni.
Idę.
E, jest stracha naprawdę, że no nie mi się było.
Pijemy.
Ale ja No bo ja naprawdę
Ej, ja patrzyłem.
myślałam, że to nie...
Dawid, oczy otwarte!
Ale nie, nie Dawida, Jagoda miała na chatę.
No. Wiem, ale go zakontaktowała, Dawid właśnie wpadł.
O ludzie.
Ona kontaktowała, że ona kurwa jakieś halucynacje miała.
Ej. Ludzie! A co było Jagodzie? Bo ja,
Idź, śpi.
Ty spałaś wtedy.
bo ja wiem, że mi też mówiliście, że Jagoda coś tam się upiła.
Kurwa!
Ej, nie ma żadnej szklanki tutaj, nie? Agnieszka?
Ale nie mówiliście dokładnie co
W kuchni jest.
Nie ma.
jej. A mi zimno.
Aga.
W kuchni!
Szklanek brakuje, jakby nie było.
Nie, one są w, w tym.
To pokaż mi.
<laughs> Nie, strasz.
To pokaż mi, no naprawdę.
Lepiej nie, bo nie wyjdziesz co.
Ej, kurwa, były w kuchni. Były dwie na wierzchu, trzy były schowane.
To gdzie jest trzecia?
Kurwa, mnie nie strasz. Raz.
Raz.
Wow.
No i dwa.
Ej!
Gdzie jest dwa?
Na dworze!
Na dworze będą.
No na dworze pokaż mi.
Ej, kurwa, były szklanki.
Gdzie jest dwa? Kinga śpi, nie mam z kim pić.
Były dwie, były cztery, trzy, pięć szklanek,
Ja tylko drzemię.
Aha,
nie?
No.
sorry.
Gdzie one są, kurwa?
W lodówce?
Jo, jest dwa. Tak, to jest dwa.
Tak.
To gdzie jest numer jeden?
Na podłodze numer trzy.
Gdzie? Gdzie widzisz jakąś?
Na pewno tu leży.
Gdzie?
Gdzieś tam. Pod schodami gdzieś.
Ale masz ciepłe ręce.
Z, aby dwa, żeby znaleźć. Ja znajdę pozostałe dwa.
Nie ma tutaj nigdzie?
Dwie szklanki. I jedną szklankę aby.
Za mopem nie ma nie? Gdzieś?
Jedną szklankę.
Do góry.
Do góry nie ma. Wiesz, mi tam wymyli wszystko.
No, no i o, o to właśnie.
Widziałam to kurwa powódź taka przyszła, nie? To kurwa kapał!
Właśnie widziałem!
Tam się lało.
Leciało ciurkiem z góry.
Lekko mówiąc. Dobra. Aga, jeszcze raz.
Żeśmy tak dojebali na końcu, nie? Że to jest po prostu pomiana.
Aga, jeszcze raz, liczymy.
Raz.
No. Jeszcze raz.
Jeszcze jakaś? Czy tylko jedna tam jest?
Tę dwójkę chociaż znaleźć.
Kapuła, jesteś na górze?
Mhm.
Jakaś szklanka jest tam?
E, e.
Ej, zaj.
Nie patrzył. Bo szybko to wyjdzie.
Kurde, moja szuflada tu się nie otwiera.
Kto leje?
Nie. Wyle.
No i co kurwa teraz?
I co, sexy lady? Co robimy? Zgubiłem komórkę, zgubiłem jedną szklankę.
E, komór...
A Sobieskiego znalazłem.
E, komu... E, komórkę masz na schodach!
Dobra, cicho, liczymy jeszcze raz. Raz.
Ej, no kurwa nie rób sobie takich jaj, nie?
Znalazłem szklankę z gorzałą.
Kurwa, tu są wasze spodnie, skarpetki, ja jebie! Portfel kogoś.
Ej nie, tu jest łódka.
Tu się coś otwarło.
Tu jest łódka.
Ej, tu są wieszaki, kurwa.
Tu jest łódka.
A tu wieszaki.
A tu łódka. Nikt mnie nie słucha.
Wódka!
Idę.
Dobra, trzy szklanki, jednej brakuje.
A tu tak, już dwie to łódko.
Żarówkę, kurwa, mamy nawet.
W dupie mam żarówkę. Szklanka jest droższa od żarówki.
No tam zostaliśmy obydwaj na końcu. Znalazłeś trzy? Baja. A jeszcze jedna powinna być.
No. Kinga śpi, kurczę.
Ej, otworzę chwilę domek i to przewieję, co?
Nie, nie teraz. Nie teraz.
Ej, Aga, Aga, daj mi kiełbasę, żeby coś zjeść.
Co?
No, o, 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 o.
Bo ja tak piję na, na pusty żołądek, no. Zjem coś i...
A gdzie jest mój ten plecak?
Tam będziesz. Jest?
Mhm.
Ale mi jest zimno.
I dobrze.
Lepiej już jest.
Łapiesz? Kurwa,
Nie tyle.
dobra, bierz całą. Jest dasz Marcinowi najbliżej.
Dobra.
Nie są się leki, dodatkowo
Ej, jak wyprostuję nogi, to będę miała przykryte.
Nie.
No, no
Biedronka się wciśnie i koniec.
Wyprostuj.
Robi się ciepło, jak nie wiem.
Ale już jest okej?
No.
Dobrze, już kontaktuję. Ona wszystko pamięta chyba.
Ja wszystko pamiętam, co to ja te...
O, kiełbaska pomaga.
Mm.
Mm.
Tylko, że jeszcze trochę się źle czuję.
Mm, to nie. Mm.
No, ale to wiesz.
Tak.
Ej, za godzinę mnie odwozisz. Niecałą. Bez pół do trzeciej.
No właśnie tak gdzieś tak. O, w czwartek cię zawodzę.
Wcześniej.
Mm.
Spoko. Zanim zresztą ten domek posprzątamy, zanim to, to.
No właśnie.
Ja je.
Mm.
Kurwa, coście wy tu narobili.
Wiem.
Masakra. Julita, Dawid i jego.
Jagoda.
Taki opis,
Trójka wariatów.
Wiecie co?
ej, taki opis zajdę na gadu, nie?
Ja widziałem swoje zdjęcie teraz, nie? Znaczy swoje odbicie w lustrze. To...
Marcinie, nie!
Ja ten da.
Bez komentarza.
Robimy sobie teraz zdjęcie ostatnich, co pozostali. Chodź.
Gdzie masz tego fotenera?
Gdzie masz telefon?
No w kieszeni oczywiście.
Dawaj.
To dawaj.
Siadaj tu, kurwa, koło mnie.
Kinia? Śpisz?
No śpi. No da, dajesz radę?
Śpi. Dasz radę wstać czy tego?
Wstaniesz? Śpi. Chodź. Kurwa, najstarsi damy radę, pokażemy.
Ej! Ej!